Wszystkim cześć, wy na kanale Filosa dwa jeden trzy siedem. Dzisiaj będziemy grać w Euro Truck Simulator. To już trzecia część. Trochę musiałem tam wyjechać, ale to mało wyjechałem. To dobra, jedziemy. To z tamtego miejsca wyjechałem, gdzie się mi się zniszczył samochód. No ciężarówka. Idziemy dalej. Autobus! Piszcie w komentarzach, co mam grać, w jakie gry. A tak to jedziemy dalej. To już chyba ostatnia część. Idziemy. Idziemy. Nie wiem, może sam jakiegoś Minecrafta wezmę. Jak wy chcecie. Minecrafta, Brawl Starsa i inne gry tam. Może będzie filmik o Minecrafcie. Albo też o innych grach będę miał. Piszcie w komentarzach. Na pewno przeczytam i na pewno będę w to grać. To wy napiszecie. Tak co, jedziemy dalej. Oj, nie tam, nie tam, nie tam. No można przecież tak przyjechać. A nie, jednak nie. Chyba. No nie. Wjeżdżamy. Trzeba na R-kę i idziemy. Teraz do przodu, do tyłu. O, jest.
Wyjechaliśmy. Aj. Do tyłu, do przodu. Ktoś ci już przyczepą mi przeszkadza. Eee. Oby mięso się, się tam... Nic nie stało się z tym mięsem. Tam chyba będzie jakaś... Nie wiem. Jakiś w ogóle. Wszystko tam będzie pomieszane. Tam już wszystko będzie. Tam się przewróciła ta przyczepa. Deszcz pada. Trzeba włączyć wycieraczki. Ale słaby. Po co włączyć? Można na jeden po prostu. Nawet można bez. A nie, trochę cieknie lepiej. To jedynka. Lepiej na dwójkę. To się mocno rozpadał. Lepiej na trójkę. Taki mocny. Lepiej na trójkę. Zjeżdżamy. Aj! Czemu to się nie niszczy to? Dziwne, ale dobra. To jeśli my trafiamy w mniejszy znak, to się trafia, a jeśli w większy traf, krza, znak, to się nie trafia. No nie wiem. Pierwsza część chyba będzie najdłuższa. Druga część też dzisiaj będzie. I ta też dzisiaj będzie. Dwie naraz. Od razu dwa filmiki naraz.
Już chyba podjeżdżamy, to jest miasto. No tak, jestem siedem tysięcy na minusie. Jak to? Nie. Już chyba podjeżdżamy. No tak, tam jest zakręt. Już. A nie, to rondo. Myślałem, że to zakręt. A to rondo. No! Zaraz znowu się połamie auto. I czemu teraz tam było trochę większe i tu się nie zbija? A mi nieważne te czerwone światło, czy nie. To już chyba koniec. No tak. To z wami był Filosa dwa jeden trzy siedem. I zaraz wszystkim pa. Już jest parking. Koncin. No i już. Pa.